Szkoło, gimnazjum moje, ty jesteś jak zdrowie. Ile cię trzeba cenić, ten tylko się dowie, kto cię skończył. Dziś wartość twą w całej ozdobie widzę i opisuję, bo żegnaj, powiem tobie. Pamięci zawodna, nim sprawisz, że zblaknie, wspomnienie o szkole, nim mi jej zabraknie, zanim wyda mi się ledwie chwilą wyśnioną, to dzisiaj przenoś moją duszę utęsknioną do tych dni gimnazjalnych, do tych lat zielonych, na długie 3 roki nauczki rozciągnionych, gdy uczono nas rzeczy rozmaitych przez zacnych nauczycieli, do głów naszych bitych, przetykanych piątkami, wyzłacanych pałą, za którą od rodziców nieraz nam się dostało. Księga pierwsza. Dyrekcja.
Wśród korytarzy naszej zacnej szkoły, na parterze, gdzie tłum uczniów się roi, jest gabinet, na nim numer 18 namalowany. Pokój przez niektórych królewskim nazywany. Ten gabinet niewielki, lecz zewsząd chędogi. Nim się wejdzie do niego, trzeba wytrzeć nogi. Drzwi na wciąż otwarte, to uczniom ogłasza, że gabinet gościnny i wszystkich zaprasza. Nieraz nam przyszło w tym pokoju bywać, lecz staraliśmy się raczej gościny nie nadużywać. Nasza pani dyrektor, pierwsza pani w szkole, dba o naszą szkołę jak gospodarz o pole. Pielęgnuje kult wiedzy, dba o bezpieczeństwo, wyrywa z korzeniami każde bezeceństwo. Te kobiece rządy bez wątpienia sprawiają, że w naszej szkole porządek i dostatek mieszkają.
Księga druga. Wychowawcy.
W szkole nauczycieli dostatek, jest pomiędzy nimi kilku bardzo nam bliskich, są nam szczególnymi. Z wyglądu są całkiem do innych podobni, lecz pierś mają szerszą, bo większe serce zdobni. Większe, by każdy z nas miejsce w nim dla siebie znalazł i silne, by udźwignąć wszystkie nasze troski naraz. Ach, czyjeż usta śmią pochlebiać sobie, że dzisiaj znajdą w naszej polskiej mowie to serdeczne słowo, co wdzięczność wyrazi, co opowie światu, jak jesteśmy radzi, że tacy wychowawcy w opiece nas mieli. Niech nad nimi czuwają niebiescy anieli.
Księga trzecia. Język polski.
Było polonistów wielu, lecz szukanie lepszych niż u nas jest zupełnie bez Celu. Uczyli nas wytrwale, jak słowa dobierać, jak zdania budować i jak je rozbierać, jak rozprawki pisać z argumentów porządkiem. Kazali zawsze mówić płynnie i z rozsądkiem. Wiadomo, że niecierpliwa młodzież teraźniejsza, że ją nudzi rzecz długa, choć najwymowniejsza. Ale wszyscy słuchali w milczeniu głębokiem naszych polonistów, nie mrugnąwszy okiem. I choć nieraz na lekcjach grunt był nieco grząski, cieszymy się, że mieliśmy wspólny język polski.
Księga czwarta, języki obce.
Mnogie były powody naszego milczenia na lekcjach angielskiego i rosyjskiego mówienia. Choć nauczyciel przykłady nam mnożył, choć się często zżymał, a czasami trwożył, czas jednak płynie i w miejscu nie stoi. Dlatego dziś umiemy powiedzieć: My name is Nicole. Ja żywu w Sosnowcu. Choć czasem zbyt trudne, lekcje obcych języków nie były nigdy nudne. Dlatego dzisiaj mówimy prosto z mostu: Spasiba, thank you, dziękuję po prostu.
Księga piąta, matematyka.
Jam jest matematyka? Uczeń na to słowo pobladnął i pochylił się ciała połową. Oczy rozwierał, oczy szeroko otworzył, grożąc białymi zęby, a włos na jeża. Tak w snach bywało, czy w koszmarach raczej, bo w szkole na matematyce było już inaczej. Na lekcjach stał tuż obok mądry nauczyciel, który nas i swą pracę ukochał nad życie. Najtrudniejsze zadania tak tłumaczyć umie, że najtępsza głowa wnet wszystko zrozumie. Wiwat matma, wiwat matematycy nasi, tak wam dzisiaj krzyczą wdzięczni uczniowie wasi.
Księga szósta, historia.
Bitwa.
Gdzie? W której stronie? Pytają młodzieńce, a nauczyciele do nieba wznoszą swoje ręce. Wszystko nam się plątało. Daty, wojny, królowie. Lecz oni zaprowadzili porządek w naszej głowie. Stare dzieje, nie zawsze radosne, wskrzeszali. Jak błędów przeszłości uniknąć, rady nam dawali. Tłumaczyli stale, jak Polakiem zostać, nawet wtedy, gdy nam przyszło do Unii się dostać. Dziś już historia nie ma tajemnic przed nami, więc w pas się kłaniamy przed historykami.
Księga siódma, biologia.
Głupi zwierzaku, gdybyś w jamie siedział, nigdy by się o tobie uczeń nie dowiedział. Nigdy by nie musiał badać twej budowy i nazw narządów wewnętrznych wbijać do swej głowy. A za to, żeś wylazł, co twoją było winą, skończyłeś żywot swój w słoiku z formaliną. Pokazała nam ciebie pani od biologii, która wiodła nas dzielnie w tej nauki progi. Uczyliśmy się także wśród tematów licznych i o chromosomach, i o cechach dziedzicznych. Dzięki naszej pani dla nas żadna sztuka odtworzyć dziś genotyp na przykład mamuta.
Księga ósma, geografia.
Na geografii ruch wielki. Nie, nie hałasy, my tylko otwieramy atlasy. I razem z panią po świecie wędrujemy, różne kraje i krainy dobrze poznajemy. Wiemy, gdzie sawanna, dżungla i równina, wiemy, gdzie jest Peru, a gdzie Ukraina. Co było wczoraj obce, dziś już dobrze znane, dzięki naszej pani, bo jest kapitanem, który na okręcie dookoła świata pływał razem z nami przez te szkolne lata.
Księga dziewiąta. Chemia i fizyka.
Pamiętam, chociaż byłem w ten czas małe dzieci, że ja zawsze chciałem wiedzieć dużo o tym świecie. Od dawna różne doświadczenia robiłem. Elektromagnesami żarówkę spaliłem. Cukier w węgiel się zmienił, gdy wlałem doń kwasu. By tłumaczyć to wszystko, ojciec nie miał czasu. Dlatego dobrze, że wśród nauczycieli fizycy, chemicy świat objaśniać chcieli.
Księga dziesiąta. Technika i informatyka.
W kociołkach bigos grzano, w słowach wydać trudno, bigosu smak przedziwny, kolor i woń cudną, choć pyszne to jedzenie, bardzo kaloryczne. My z techniki wiemy, że zdrowsze, dietetyczne są potrawy. Więc chociaż nas to danie nęci, przekraczać limitu kalorii my nie mamy chęci. Potraw wartość odżywczą w Excelu obliczymy, a następnie w Wordzie menu sporządzimy. Jeszcze klimat ozdobny i już można drukować. Umiemy szkolną wiedzę w praktyce stosować.
Księga 11. Muzyka i plastyka.
I zagrało pianino melodyjną nutą, muzykę, która szybko nam wpadła w ucho. I choć wkrótce umilkło, wszystkim się zdawało, że pianino wciąż gra jeszcze, a to echo grało. Kiedy jeszcze dusza była pełna muzyki, przyszła kolej na inną sztukę, na lekcję plastyki. Pani sądziła nasze malowania proby tonem grzecznej i sztukę znającej osoby. Przyjemnie nam było ze sztuką obcować, więc dziś chcemy pięknie za to podziękować.
Księga 12. Wychowanie fizyczne.
Chłopcy, jak wiadomo, są krzepcy i silni. Do sportu jedyni, w naukach mniej pilni. Wciąż tylko o boisku myślą, siedząc w szkole, więc na WF-ie mają do popisu pole. Bardzo te lekcje lubią również dziewczyny i chyba nie trudno domyśleć się przyczyny.
Mimo tych lat WF ani nie pytają. O nasz rozwój fizyczny za to bardzo dbają. Że WF-istom na naszej sprawności zależy, laur olimpijskim się dziś należy.
Księga 13. Religia.
Tłumaczył nam ksiądz i nasze od religii panie, że świat Pan Bóg stworzył, nas umieścił na nim. Choć nie zawsze jest za co, to bardzo nas kocha. Przed pomocą ludziom nigdy się nie cofa. Więc, że nam wyjaśnili tajemnice Boże, niech naszym katechetom zawsze Bóg pomoże.
Księga 14. O wszystkim po trochu.
W korytarzu, na piętrze, wśród licznych sal innych jest biblioteka, w niej wiele dzieł słynnych. Tam pani z uśmiechem książki wypożycza, mogliśmy też na przerwie gazety poczytać. Czasami w szkole zdarzają się uczniowie pokłótni, stają w pokoju pedagoga smutni. Ten tłumaczy im długo, jak guza nie szukać. Praca pedagoga to niełatwa sztuka. Wszyscy już poszli, tylko panie zostają, które w trudzie ogromnym szkołę wysprzątają. Jak mrówki na mrowisku, ciągle się krzątają. Dzięki temu uczniowie czystą szkołę mają. W szkole, gdzie jeszcze przed chwilą tyle krzyku było, teraz pusto i głucho, jak na mogilniku.
Dziś dla nas świat idących gości, w całej przeszłości i w całej przyszłości. Jedna już tylko jest szkoła taka, o której będziemy pamiętać przez lata. Gimnazjum nasze, ono zawsze pozostanie w naszych sercach, choć przyjdzie czas na rozstanie. Ta szkoła dobra, miła i jasna, jest jak dom nasz, bliska i własna. I ja tu byłem, wiedzę zdobyłem, a co widział i przeżył, w kajetach umieściłem.